Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Gotowi na dzisiejszy pojedynek? Zaczynamy głosowanie za trzy, dwa, jeden. Już teraz głosujcie na dole w komentarzu, czy wybieracie Super Zingsy, najnowsze z czwartej serii, czy też tę ognistą bestię, która jest z najnowszej serii Treasure X, ogień kontra lód. Super Zingsy to już kultowa marka. Wszyscy je znamy, wszyscy kochamy, wszyscy uwielbiamy te słodkie, małe figurki. Ja tutaj mam taki zestaw z czteroma figurkami. Dwie widzimy od razu, ale dwie to niezła niespodzianka. Nie mamy pojęcia, co tam będzie. Może będzie tam ultra rzadka figurka, bo tak się również może trafić. Tak wygląda cała kolekcja, a teraz dam, dam, dam. W pojedynku bierze udział najnowszy Treasure X. Chyba znacie tę serię, wiecie, tutaj jesteśmy odkrywcami i przenosimy się troszeczkę w inne czasy. Wcześniej to były kościotrupy, tutaj mamy y, jakichś łowców, więc jestem ciekawa, co tam będzie w środku, a Wy już teraz głosujcie. Super Zings czy Treasure X? Super Zings czy Treasure X? Trochę ten pojedynek jest takim pojedynkiem dla chłopców, chociaż wiecie, ja jestem dziewczyną i ja uwielbiam Super Zingsy. I myślę, że wiele dziewczyn je polubi. Tak samo jak Treasure X. Tutaj mamy już mapkę, mamy instrukcję, mamy pokazane nasze figurki. E, tutaj jest bardzo ważna rzecz, to jest pojemniczek. I wyciągamy to. Dobra. Słuchajcie, mamy nasz wulkan, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale to jest prawdziwy wulkan. Wulkan, y, który zaraz nam wybuchnie. I nie wiadomo, czy wyleci z niego lawa, czy wyleci z niego lód. Zaraz się tego dowiemy. Potrzebne nam jeszcze jest to narzędzie. Tutaj jest jeszcze taka mini instrukcja. Do tej zabawy potrzebujemy wody i najlepiej talerzyka. Najpierw ściągamy tutaj ten papierek. No dobra, słuchajcie, jest tam jakiś proszek. Jeszcze nie wiadomo, co to takiego. Nalewamy teraz wodę do tego pojemniczka. I musimy jakby tak na maksa, wiecie, tutaj nalać cały pojemniczek. I zobaczcie, co się teraz będzie tutaj działo. Uwaga! Uwaga, uwaga, nalewam wody. O! A, zobaczcie, magia! O, wow! Jak tego dużo teraz wyleciało! O, wow! I to zdecydowanie nie jest ogień. No to już chyba widać, że tutaj jest lód. Jeszcze leci. Dobrze, że mam tę swoją broń, to ja tutaj odgarnę, bo w środku jest bardzo, ale to bardzo potrzebna rzecz. Tajemniczy kluczyk, który posłuży nam troszeczkę później. O, tak on wygląda. Faktycznie jak kluczyk, tutaj tę część będziemy wkładać, to odkładam sobie. O, wiecie co to jest? To jest sztuczny śnieg, więc nie ma się czego obawiać. Dobra. Przewracamy teraz do góry nogami.
I odkrywamy tutaj tę część. I się pewnie zdziwicie, jak wcześniej nie widzieliście tych zestawów, bo tutaj mamy galaretkę. To wygląda jak lód teraz prawdziwy. Tutaj mamy naszą figurkę. Ona jest zamrożona. O wow, ale czad. No, w Super Zingsach to my nie mamy takich atrakcji. Patrzcie na to. To wyskakuje tutaj stąd. Ale ekstra. Zobaczcie, możemy tutaj zanurzyć naszą broń. I tak zaraz będziemy musieli to wszystko rozwalić, bo będziemy musieli wyciągnąć naszą figurkę. No dobra, to robimy to w ten sposób. I zaczynamy krojenie, tak aby dotrzeć do środka. Patrzcie, odciągamy tutaj kawałki tej galaretki. I chyba mamy już tajemniczą kulę. Tę kulę będziemy mogli otworzyć tylko przy pomocy tego kluczyka, więc poczekajcie jeszcze chwilę, bo w kuli znajduje się skarb i możemy trafić na prawdziwe złoto. Tutaj widzę już jakąś złotą broń, ale figurka chyba jest złożona. To nie jest tak jak wcześniej, wiecie, się z tego piasku wydobywało tam po kolei każde elementy. Tutaj figurka jest cała zamrożona. O rany, co to jest? Wygląda jak pochodnia. Tutaj jest miejsce na nasz skarb. Dobra, słuchajcie, galaretka wygląda jak prawdziwa galaretka, tylko że w kolorze niebieskim. To wygląda jak jakaś szpona wielka, ale ma piękny, błękitny kolor. Ach, no, wyskakuj, bestio. O, to w sumie nie jest bestia, to jest łowca, tak? Jak ja tutaj to przeczytałam, chyba jakiś łowca. To wygląda jak, mm, troszeczkę jak nosorożec, ale to jest jakaś starożytna bestia. Z prehistorii. O, nie starożytna, tylko z prehistorii właśnie. I tu mamy ciało. Ciało tak wygląda. No zdecydowanie jest lodowe, jak z Antarktydy. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Ja sobie wezmę chusteczkę i to wszystko przetrę. Jaki ładny strój, o rany. Podoba mi się to mega. Tutaj wkładziemy głowę i tak się prezentuje. Ruchome ręce, ruchome nogi, jedno oko stracone podczas jakiejś bitwy, jakiejś walki i tutaj jest zaszyta rana. Do ręki wkładamy broń, tą taką szponę. Wygląda jak ręka, jak, jak szpona jakiegoś ptaszora. O, w ten sposób. Ściągamy jeszcze tą galaretkę. I tutaj y, czegoś nam brakuje. Zobaczcie. Otwieramy tę naszą kulę tym oto kluczykiem.
Trochę wody nam wyleci, więc uważajcie. O, nie trafiliśmy na złotą, ale trafiliśmy na prawdziwą czaszkę. I to lodową czaszkę. I ją chyba możemy położyć tutaj, na takim trofeum jakby. I czy to da radę do ręki wcisnąć? To jest chyba trochę za grube, więc chyba to po prostu lepiej jest w ten sposób trzymać. Najważniejsza rzecz dla kolekcjonera, czyli ulotka. E, mamy częste figurki tutaj pokazane i ultra rzadkie pokryte złotem. Nie trafiłam na taką. Trafiłam na tą tutaj, głowa lodowa. No, czyli tak jak Wam mówiłam, jakaś taka czaszka. A jeśli chodzi o moją figurkę, to jest y, lodowa figurka. Tutaj macie, zobaczcie, ogniowe, a tutaj na dole są lodowe. I moja figurka to jest I C, Icezor. Icezor, o właśnie, tak się nazywa. Icezor. No i na pewno on będzie walczyć z tymi ogniowymi figurkami. No a sami chyba musicie przyznać, że wygląda naprawdę ekstra. Teraz będzie nieco spokojniej dla tych, którzy nie lubią galaretki, nie lubią bestii. Mamy super, super zings, ale z serii czwartej, najnowszej. Uuu, to jest naprawdę ekstra. Yy, to co? Otwieramy. Musimy rozerwać to pudełko. Jestem ciekawa, kto będzie tutaj w środku schowany. Super Zings! Na moim kanale jest dużo Super Zingsów, a z serii czwartej to już w ogóle. A jeżeli chcecie zobaczyć serię pierwszą, to wpiszcie sobie Super Zings Bajkowo seria pierwsza. Tam na pewno znajdziecie mnóstwo, mnóstwo odcinków. Okej, mamy to. Pudełko wylatuje do śmieci. I cóż my tutaj widzimy? Jest figurka. Tę figurkę już znam. To jest ee, scyzoryk. A tak naprawdę oprócz scyzoryka mamy tutaj jeszcze inne narzędzie. Jest śrubokręt, nożyczki, yy, jakieś wiertło. Jest to superbohater. Ma białe oczy, piękny zielony kolor i czerwona pelerynka. To jest figurka numer jeden. Tutaj będzie więcej figurek, nie tylko, wiecie, taka jedna tajemnicza bestia, czy jak to się tam <laughs> nazywa. To jest fajna figurka, bo tej figurki brakuje mi do kolekcji. To jest srebrna figurka, srebrny gwóźdź. I właśnie ja mam wszystkie srebrne oprócz tej jednej. I wiedziałam, że tutaj na nią trafię, bo było pokazane. To jest super złoczyńca, przywódca super złoczyńców jakiejś tam ekipy. Ma żółte oczy. Zobaczcie, mogą ze sobą walczyć, bo w sumie to rzeczy, które możemy znaleźć w jakimś warsztacie. I gwóźdź i scyzoryk są pojazdy. To są pojazdy na pewno naszych bohaterów. I oczywiście te pojazdy są y, nie takie sobie, wiecie, zwykłe, bo te pojazdy strzelają tymi oto dyskami. A dyski to już w ogóle są wciśnięte tu.
Ale za to mają fajne napisy. Zobaczcie, mamy napisane bang, mamy napisane boom i na końcu crack. Ładujemy, wsadzamy i wystarczy, że tu na bokach naciśniemy, to następuje atak. To samo mamy z drugiej strony. Każdy pojazd jest wyposażony w trzy takie dyski. Ale ja czekam na to tutaj. Tadam, tadam! Słuchajcie, to jest mega małe pudełko. A w środku są aż dwa Super Zingsy. Kto to, kto, kto, kto to, kto to? A, nie ma Kitka Zoom. Ach, szkoda, szkoda, szkoda. Za to mamy takie małe mystery box. <laughs> Fajnie wygląda. Mamy rękawicę. Rękawicę baseballową chyba? Tak mi się wydaje. Super złoczyńca, żółte oczy. I ja Wam powiem, że ta rękawica jest, wiecie co, taka fajna, że ona normalnie chwyci mój palec. Przynajmniej tak robiłam wcześniej. O, zobaczcie. Niezły uścisk ma, nie? A to jest superbohater! Filiżanka z... Co możemy tutaj napić się takiego brązowego? No oczywiście albo kawka, albo dla młodszych y, czekolada, albo kakao. O, ja jestem fanką czekolady do picia, więc powiedzmy, że to będzie czekolada. No i zobaczcie, z tego zestawu mamy taką fajną ekipę. Jeżeli lubicie te strzelające blastery, to na pewno Wam ten zestaw się spodoba. I tak naprawdę mamy cztery super figurki, mnóstwo tutaj naboi. I teraz zagłosujcie. Super Zings czy Treasure X? Super Zings czy też może Treasure X? Napiszcie to koniecznie na dole w komentarzu. Pamiętajcie, że bez głosowania oglądanie tego filmiku się nie liczy, więc tyle razy, ile będzie wyświetleń, tyle muszę znaleźć komentarzy. Oczywiście możecie zostawić więcej komentarzy, gdy głosujecie na przykład na oba te zestawy. Ja się już z Wami żegnam, czekajcie na kolejne pojedynki z hashtagiem Sylwia Testuje. Do usłyszenia! Pa, pa!